Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w drugim odcinku na kanale Apeniny, Góry i Opowieści. Kochani, jesteśmy w małym miasteczku, które nazywa się Foce. Tak prawdę mówiąc, to jest mała, bardzo mała wioska, która ma zaledwie 12 mieszkańców. Jest chłodno, około 6 stopni. I dzisiejsza nasza wyprawa górska odbędzie się w miejsce, które jest jedyne na świecie. Dlaczego jedyne? Wszystko Wam opowiem po drodze. A więc zapraszam, chodźcie ze mną. Za niedługo będziemy wchodzić w taki las, jak widzicie przede mną. A potem zaczyna się już szlak dość trudny, dlatego że cały czas pod górę i jest dosyć stromo. Także tam będziemy musieli używać kijków. No i idziemy dalej. Kochani, jesteśmy w lasku. Zaczyna się strome podejście już. Dlatego będziemy musieli tutaj używać kijków. Dalej będzie jeszcze bardziej stromo. I trzeba uważać na spadające kamienie. Także bezpieczeństwo bardzo ważne. Wyciągamy kijki i powolutku pniemy się w górę. Zobaczcie, jaką pokonaliśmy już trasę. Zobaczcie na to drzewo. Niesamowite. A już powolutku wychodzimy z tego lasku bardzo stromego. O, właśnie tam jest już wyjście. I potem będziemy wychodzić już na tak zwaną Valle del Lago, czyli Dolinę Jeziorną.
Kochani, wychodzimy z lasku i zobaczcie, przed nami cała Valle del Lago. Przez tą dolinę będziemy szli następne około 1,5 godziny. Także tutaj niby teren był wcześniej trudniejszy, teraz będzie łatwiejszy, ale będziemy iść w odkrytym terenie, czyli tak jak widzicie, jest słońce i to troszeczkę może dopiec. <laughs> Także widzimy się za niedługo. Drogę. Zobaczcie te obrywy. Te obrywy powstały kilka lat temu, a dokładnie w 2016 roku. Dlaczego? Dlatego, że tutaj, stąd właśnie z Monte Vettore, z góry Monte Vettore, która się znajduje obok jeziora, było epicentrum trzęsienia ziemi. Całe Włochy odczuły bardzo to trzęsienie ziemi. Pierwsze wstrząsy były w sierpniu, a następne dużo silniejsze, bo w skali Richter, jeśli dobrze pamiętam, to było 6,4 lub 6,5. Także przeżyliśmy tutaj w Marche, Umbria i Abruzzo bardzo duże trzęsienie ziemi. Nie pamiętam teraz dokładnie, ile było ofiar, ale z tego, co się orientuję, to około 400 ofiar. Później dam wam dokładne daty. Także to są obrywy, a w całych Sybilini śladów po tym trzęsieniu ziemi jest bardzo dużo. Oto Pizzo del Diavolo, czyli Bródka Diabła. Tak jest nazywana. A jeszcze troszkę i będziemy blisko tej góry. A potem będzie słynne jezioro Piłata, czyli tak zwane Lago di Pilato. Także musimy przejść całą tą dolinę. A więc idziemy.
Have I really been so crazy too, to think your love was mine? Serenading to sinking moons. Oh, I've been so blind. As our love was slowly turning blue, my blood grew red. No, I can't believe that thing is true.
Kochani, właśnie doszliśmy pod Pizzo del Diavolo. Zobaczcie, jaki ogrom tej góry. Tutaj są też drogi wspinaczkowe o różnych poziomach trudności. Dokładnie nie pamiętam, muszę sprawdzić. A niedaleko zostało nam jakieś może 100 metrów przewyższenia i dojdziemy do Jeziora Piłata. Dochodzimy właśnie do Jeziora Piłata. Miejsce legendarne i jedyne takie na świecie. Oto w całej okazałości Pizzo del Diavolo, czyli Bródka Diabła. Idziemy dalej, zobaczymy, ile jest wody w jeziorze, bo były lata, kiedy było po prostu wyschnięte. Tutaj jest więcej wiatru. Mam nadzieję, że będziecie dobrze słyszeć. Ale zobaczcie. Troszeczkę wody jest, ale to jest bardzo, bardzo mało w porównaniu z okresem, powiedzmy, kilka lat temu. Chociaż to wszystko zależy od opadów i od temperatur w lecie. Także ja Wam pokażę zdjęcia moje z poprzednich lat w różnych okresach, ale teraz możemy podejść i Chociaż nie możemy się zbliżać do samej tafli jeziora. Ja wam teraz wytłumaczę dlaczego. I dlaczego to miejsce jest jedyne na świecie.
Mówią, że kiedy świat chciał zapomnieć o Poncjuszu Piłacie, góry zapamiętały go na zawsze. Cesarz Tyberiusz wydał wyrok, lud wydał sąd, a potem, żeby zdjąć z siebie winę, kazał wynieść ciało jak najdalej od ludzi. Worek z ciałem załadowano na wóz. Wozy ciągnęły go przez przełęcze, ścieżki i piargi. Noc za nocą, dzień za dniem, aż tu, pod granią Vettore, ziemia otworzyła się ciszą. Wielu przysięgało, że to jezioro było już wtedy inne, głębokie jak wyrzuty sumienia. Kiedy wody przybywa, dzieli się na dwie misy i z góry wygląda jak para okularów, jak oczy, które patrzą, ale niczego nie wybaczają. W średniowieczu wędrowcy mówili, że to brama Sybilli, przejście pod góry w stronę podziemnej krainy. Czarownice i kronikarze snuli opowieści o nocnych obrzędach, o zaklęciach szeptanych do wody. Nie hałasuj nad Piłatem, mówili starzy, bo obudzisz to, co powinno spać. Jezioro Piłata od wieków rozpala wyobraźnię. Tu rzekomo otwiera się wejście do piekieł. Tu magowie przybywali, prosząc o niewidzialną moc. W Muzeum Sybilli w Monte Monaco, nieopodal Foce, znajduje się tak zwany Wielki Kamień, czyli Gran Pietra. Głaz wygładzony wodą z tajemniczymi znakami. Najnowsze badania profesora Romano Cordelli uporządkowały inskrypcje i odsłoniły trzy nazwiska rycerzy ze Spoleto z roku około 1520-1522. Jednym z tych rycerzy był Giordano Cecilio, postać uwikłana w lokalne bunty i głośne konflikty epoki. To miejsce nie jest jednak tylko opowieścią. To także laboratorium natury na wysokości blisko 2000 metrów. W tej chłodnej, zmiennej wodzie żyje maleńki, czerwony skorupiak, prehistoryczny, Chirocephalus marchesoni.
To jedyne miejsce na całym świecie, gdzie ten gatunek występuje. Jego życie jest zsynchronizowane z rytmem jeziora. Jaja przetrwają suszę, budząc się do życia, gdy wraca woda. Dlatego każdy krok tutaj ma znaczenie. Brzegi są strefą ciszy, a samo jezioro skarbem, który trzeba chronić. To nie jest jezioro do kąpieli czy pikników, ale do patrzenia i słuchania, do spotkania z mitem i nauką naraz. Kiedy stajesz nad jego brzegiem, widzisz nie tylko piękno, ale i kruchość, która czyni to miejsce wyjątkowym. Ten endemiczny gatunek, który występuje wyłącznie tutaj, w jeziorze Piłata, został zauważony w 1954 roku przez naukowca Vittorio Marchesoniego, a naukowo opisany w 1957 roku przez dwóch naukowców, Ruffo i Vesentiniego. Dorosłe osobniki mają od 9 do 12 mm, koralowo-czerwone ubarwienie i pływają brzuchem do góry. Jezioro Piłata w Parku Narodowym Monti Sibillini to skarb natury, którego nie znajdziesz nigdzie indziej na ziemi. Wiosną szlak prowadzi przez połacie kwiatów i resztki śniegu. Latem jezioro ukazuje swoje charakterystyczne kształty, a jesienią góry milkną i pozwalają naprawdę poczuć dzikość parku. Dlaczego warto przyjechać tutaj i zwiedzić te miejsca? Bo to jedna z tych wypraw, które zostają w pamięci. Rytm kroków, widok na Doliny Sibillini, chłód kamienia i historie, które nabierają sensu, gdy stoisz na brzegu jeziora.
Kochani, to już by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja już schodzę. Zostało mi około 2,5 godziny do zejścia. Zapraszam Was wszystkich serdecznie na następny odcinek. Dziękuję, że byliście ze mną. Jeśli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, podajcie swoim znajomym i do zobaczenia w przyszłych odcinkach w górach Sibillini. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Ciao.
On the lake
Hold the chair you never see until they disappear, and you fall to the ground. I'm the cold that shields the rain. I keep you dry.